Jeśli budzisz się rano i widzisz niewyraźnie, a dopiero po pewnym czasie obraz zyskuje ostrość, to może być oznaka problemów z poziomem glukozy. Pytanie. Dlaczego tak się dzieje? Otóż w przebiegu cukrzycy dochodzi do różnych zmian w metabolizmie płynów oka, a jedną z nich jest wciąganie płynu do soczewki oka rano. Oczywiście to zmienia jej rozmiar oraz zaburza wzrok. Chociaż trzeba zaznaczyć, że objaw ten może wystąpić o każdej porze dnia, to często towarzyszy odwodnieniu, a tu musimy pamiętać, że ten objaw jest najbardziej dokuczliwy rano, dlatego że rano występuje tak, u nas tak zwany efekt brzasku. To oznacza, że naturalnie rano mamy podwyższony poziom glukozy we krwi. Natomiast to z kolei powoduje, że woda w naszym ciele przemieszcza się w niewłaściwych kierunkach. Zaburzenia widzenia rano mogą być także spowodowane tym, że cukrzyca może prowadzić do zmniejszenia produkcji łez. Natomiast to skutkuje suchością oczu. W nocy, kiedy oczy są zamknięte, ilość filmu łzowego utrzymującego oko w wilgoci wyraźnie spada, co daje rano uczucie zamglonego widzenia.